Elo ludzie, jadę dzisiaj z mamą do Krakowa, więc uznałam, że to jest idealny dzień, żeby nagrać vloga. No nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc zapraszam Was. Mama już mnie pośpiesza. Jak widać, bo jeszcze śpiące. Jeszcze chciałam dużo rzeczy zrobić, pomalować i tak dalej, ale jest 8:00. Mama wyszła tylko z psem i... Uff. Dobra, po prostu widzimy się później. <laughs> Zrobiłam pranie i chciałam teraz jeszcze nastawić psie kurtki, bo jedzie z nami Fritzi jak zawsze. Tylko kurde, wiecie co, jego kurtka jest brudna, a muszę odtajać. A ten, a co? A nie wiem, co miałam powiedzieć. Aha, a jest zimno, spadł śnieg. No i kurde, trzeba mu coś wziąć, bo trochę tam będzie łażenia. Więc teraz postaram się szybko, dosłownie na pół godziny nastawię psie kurtki na pranie i powieszę je na grzejnik, żeby to wyschło. Nie wiem, czy to zda egzamin, no ale dobra, spróbujemy, słuchajcie, bo skoro mama chce tak szybko jechać, myślałam, że będziemy jeszcze tak co najmniej z godzinę nam zajdzie czy coś, no to by to jakoś tam... No ja wiem, dobra, będę kombinować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Albo zobaczę, w jakim stanie jest ta kurtka, może nie będę jej w ogóle brać. Będę Wam teraz pokazać, pokażę Wam teraz, jak przygotować bardzo pożywne śniadanie, które jest mega zdrowe i najecie się nim dosłownie na cały dzień. A więc prostota sama w sobie, czas przygotowania 5 minut, a jest takie, więc potrzebujecie chleb tostowy, ser, ja akurat mam taki, coś do smarowania, pomidor. Więc zapraszam Was do przygotowania. Nie mam statywu, więc wiecie, po prostu dziękujcie mi za moją inwencję twórczą, bo to nie jest łatwe.
Dobra, więc rozpoczynamy robienie kanapeczek od smarowania ich masłem. Kluczowa rzecz jest taka, że smarujecie kanapki masłem od zewnętrznej strony, jedną i drugą połówkę. Od wewnątrz ja zostawiam ją po prostu pustą, daję tam tylko i wyłącznie ser i to się genialnie roztapia. Szczerze możecie zrobić jak chcecie, ale wydaje mi się, że to nie będzie miało tego vibe'u. Ja ogólnie nie lubię masła w kanapkach, nigdy nie lubiłam. W szczególności jeśli na przykład, nie wiem, mam jakiś ser czy coś i posmarowane. Dla mnie to jest fujka, ale Wy robicie jak chcecie. Ja tutaj daję Wam przepis na moje genialne kanapki.
I takie oto pyszności wykładamy sobie na suchą patelnię. Mamy już tłuszcz na kanapkach, więc nie jest nam to potrzebne. Smażymy z jednej i z drugiej strony. I gdy już mamy takie super, mega przypieczone kanapeczki, tak jak tutaj na filmiku, widzicie, jak para leci z kanapki, do środka wpychamy pomidorka. I to tyle. To już jest finish. Mówiłam, mega pożywne, zdrowe śniadanie. 5 minut. Powiem Wam tak, jem to rzadko. Teraz miałam po prostu nadmiar sera w lodówce i mi się przypomniało, że lubię coś takiego. <laughs> Ale to jest takie dobre. I wiecie, to musi być na patelni. Patelnię dajecie suchą też. Chyba to mówiłam. I oczywiście pełne wartości odżywczych mam też. Pełnych wartości odżywczych mam też napój przygotowany. Czyli najtańsze chyba cappuccino z Lidla. Czy tam jest inne cappuccino? Chyba nie ma. Jest jedno jedyne. Waniliowe. Z mleczkiem. A macie energię na cały dzień. <laughs> Słuchajcie, już gotowa. Teraz schodzę, bo mama przyjechała tutaj z Winnie, bo były na wymianie opon. Były na wymianie opon. Mama mi... O, stoi mama. Słyszysz, jak się drą? Cześć. Ponoć byłaś niegrzeczna.
Musimy ją troszeczkę... Nie, no nie, że niegrzeczna, chodź.
Kto był niegrzeczny?
Nie, że niegrzeczna, tylko strasznie.
Przestraszona.
A ty masz buty idealne.
Ja nagrywam vloga. Już mi stanęła. Chodź, Winnie. Winnie się odpala, bo mama, tak jak mówiłam wam, mama była z nią na wymianie opon i troszeczkę dawne czasy chyba jej się przypominają.
Chyba tak.
Trzymaj ją, bo ja mam te buty. To mama powiemy, że my ogólnie planowałyśmy z Winnie jechać.
Tak to mnie... Babo, patrz, jak ja wyglądam.
No to co? My ogólnie planowałyśmy z Winnie jechać do Krakowa, ale to no nie da się.
No. No. Nie, nie ma szans.
Dlatego teraz mówiłam mamie, że wzięła Winkę na opony.
Bo to ja wczoraj specjalnie wzięłam, poszłam z nią na taki park. Boże, nie, parking duży. Tam gdzie autobusy. Kobieta. Dwóch kroków nie zrobiłam.
No bo ona, tak, bo ona największy ma problem z mężczyznami.
A tam był chłop rzeczywiście, te opony.
Tak, mężczyźni i właśnie, jak to się nazywa?
No to była tragedia po prostu. I samochody, autobusy.
Tak, autobusy, jakieś przystanki autobusowe czy coś.
Czekaj. Tak.
Najbardziej dworce, no bo ona na tych dworcach spędziła po prostu najwięcej czasu, nie?
Tak, a pamiętasz u nas? Pamiętasz u nas, jak my szli tą ulicą, a tam był przystanek? Że ona tam tak mnie odpalała, że to masakra jakaś była.
Wiem. No już jakby wiecie, jest ładnie, jest ładnie, naprawdę zrobiła ogromne postępy, ale jednak to jeszcze nie jest to. Jeszcze wiele lat, myślę, że lat pracy przed nią.
Oj, to chyba raczej ja nie dożyję.
Do Krakowa mamy 2,5 godziny, nie 2,5 godziny? 2 godziny chyba, co nie?
Co?
Ale już robimy pierwszy przystanek w Maku, ale nie na jedzenie, tylko na sikanie. Mamo, wiesz, że zajęłaś 2 miejsca parkingowe?
Nie jedno.
2. Nie widzisz, że tam by się jeszcze ktoś zmieścił?
No co ty chrzanisz, że jestem od linijki do linijki?
To nie w tej linijce.
No wygląda, że jestem w linijce.
Nie. Jak się ubieram, to może Wam powiem, jaki jest plan działania. Myślałam, że nie bierzemy wody, ale jednak bierzemy. Ja idę najpierw sikać, później idzie mama. I najpierw jedziemy na rynek w Krakowie, bo my głównie jedziemy po to, żeby zobaczyć jarmark. Bo to No krzyczy na mnie. Chodź, maluchu, ale zimno jest. Patrz, piszczą na ciebie, no. Wiesz, to taki przystojniak. <laughs> Nagraj.
Nie.
No pokaż się, co zrobiłaś.
Nie.
No pokaż się, co...
Kurde!
No pokaż się! Nie!
Samochody już jadą.
Przestań!
Jadą.
Pokaż, co zrobiłaś. No przestań, możesz pokazać. No pokaż!
Nie.
No pokaż. No pokaż się, Jezu.
Nie.
No pokaż się, no. O mój Boże, co ty robisz? Czemu w ogóle robisz to czarną kredką?
Świnia jesteś, wiesz.
Gdzie, czemu robisz to w aucie? Czemu ty robisz czarną kredką? Co ty w ogóle?
Świnia i tyle.
O hit. Ja się tobą nie pokażę, tak będzie mi wstyd. Boże, jaki jestem najsłodszy. No nie, śpij sobie. Mama tylko patrzy na ciebie tak, bo jesteś taki najsłodszy.
Po co kurwa gadasz?
Bo sobie gadam do siebie.
No to jakbyś nie gadała, to byś nie zwrócił.
Nie. Leżę sobie dalej. A słuchajcie, my już jesteśmy na miejscu, idziemy. I oczywiście nie obyło się bez przygód z mamą.
Proszę?
No tak, mówię o tobie.
A co coś tam powiedziała?
Bo stanęłyśmy na miejscu i to jest taki, wiecie, bezpłatny, powiedzmy, że parking, no można tam po prostu stać. I oczywiście mama już zaczęła, bo gość mył okna naprzeciwko i zaczęła się już panika i tak mnie nakręciła, że siedziałyśmy w tym aucie i patrzyłyśmy, bo mama mówi, że nie, to jest nagle dziwne, że on rozmawia przez telefon i w ogóle strach w oczach i stała i oczywiście mama zawsze myśli, że ona dyskretnie się patrzy na ludzi. Nie, nie umiesz dyskretnie. Albo że, nie wiem, robi zdjęcia też dyskretnie. Nie, to nie jest dyskretnie, uwierzcie mi. W ogóle to nie jest dyskretnie. No ale dobra, idziemy już.
Byłabyś ty najlepsza.
Tak. Ale idziemy już. No idź, bubuś.
Króla przebowy.
No nie, Jezus. Christy, chodź tutaj. Ja no chciałam pokazać, że tu jesteśmy, nie? No chodź. To są te.
Widzę, widzę mewy.
Też myślałam, że to są młode, ale to są mewy. Ale tak a propos mew, wam powiem, że ostatnio nawet wam wstawię filmik, tylko uważajcie, powiem wam, kiedy wam wstawię. Bo to nie jest najfajniejszy widok, ale koleżanka sprowadza konia z padoku i nagle konie się czegoś wystraszyły, ale wiecie, ten koń tak wparował jej do stajni, ale tak wiecie, no normalnie standardowo wszystko. Jakoś tak poczułam, żeby wyjść i popatrzeć, co tam się dzieje. I ja wychodzę na padok, a tam jest coś białego i myślałam, że to kot, bo mamy takiego kota szarego, wiecie którego zresztą, mamy tego kota szarego i on ma taki biały brzuszek, ale to było za dużo. Ja podchodzę bliżej, myślałam, że to jest jakiś styropian czy coś, bo tam co chwilę jakieś budowy są. A to była mewa. Ja patrzę, to jest pierzaste i to była mewa. Nie wiem, po prostu nic jej nie było, a nie była jakaś przestrzelona, ani nic. Więc nie wiem, co jej się stało. Jedynie po upadku, wydaje mi się, że to na skutek upadku właśnie zaczęło później się z dzióbka lać krew. A nie! No chyba... Jest, ja mam ciarki. Tu idą? To one tu idą, że nam psa nie chciały zaatakować.
Nie, one patrzą za jedzeniem sobie.
Ciulwi. Ich jest!
Wy nie możecie chleba jeść.
Strasznie dużo ich. Bożeż.
No, Kasia na zakupach. Wielka Królewna z księciem przyjechał do Krakowa na zakupki. Proszę.
Kto podejmuje wyzwanie.
Proszę, pierwszy zachwyt na jej twarzy. Nie wiem, czym ona się zachwycała, chyba tym.
Można zdobyć zniżkę do pokoi takich jak Klątwa.
Drugi zachwyt na jej twarzy.
Chodź, Bubek. Po co to jest śmieć? Chodź. Nie z ludzi, mam bez ludzi. Jaka czudna jest.
Ale może bryloczki świni takie.
Piękna. Idziemy teraz do galerii i Fritzi to jest atrakcja po prostu dnia. Dosłownie każdy go zaczepia, każdy go zachwyca się nim. Jakaś pani taka Brytyjka, bo po akcencie było słychać, coś tam właśnie zaczepiała go, no i było, oh, hi sweetie. Co? No dobrze.
Musimy to jakoś przejść.
Najpierw było, oh, hi sweetie, coś tam gadały, później drugi raz ją spotkałyśmy, to już wreszcie go pogłaskała. Ale powiem wam, że jakby bardziej próbowała, to by go ją ugryzł. Mam jeszcze coś śmiesznego, co się przed chwilą wydarzyło. Znaczy przynajmniej mnie to bawi, więc wam to opowiem. Już nie ma jakoś ludzi, mogę wam opowiedzieć. Słuchajcie, 3 lata temu byłam na imprezie i zagadał do mnie jakiś typek, nie pamiętam jakiej narodowości, innej, w każdym razie. I dałam mu mojego Instagrama, żeby się ode mnie odczepił. Od tamtej pory nigdy go nie widziałam. Zresztą powiedziałam, że tak, jak będę w Krakowie, to oczywiście, że napiszę. Nigdy nie napisałam. I słuchajcie, idziemy teraz i dosłownie w kawiarni, przy oknie, patrzę, no bo nadal go obserwuję, on nadal mnie obserwuje i ja nagle spoglądam w lewo, patrzę, a tam on. Znaczy tak chwilę byłam taka confused, no bo tak wiecie, tak po prostu sobie oglądałam. Tak patrzę, ale widziałam, że też mnie poznał i no nie wiem, mnie to przynajmniej bawiło, bo czasem wiecie, znajomego ciężko spotkać, a tutaj tak randomowo, ja zapomniałam w ogóle, że taki typ istnieje, nie? Bawi cię to, mamo?
Tak, bardzo. <laughs>
<laughs> Tak myślałam, śmiejcie się wszyscy.
Biedny.
Fritzi, usiądź ładnie. Idziemy teraz do Bath and Body Works. Nie! Przestań. Fritzi. Raj dla Kasi. Pani na pieseczku. Chodź. Chodź, to jakiegoś tego. Hihi. Jaki słodki jest. Ale jest grzeczny bardzo. Fritzi, popatrz się. Szupa. <laughs>
Te oczka zamykają. Ojej. Ptasie oczka. Nie wyłączę głosu, bo będzie mi pierdolić.
Już z galerii idziemy teraz na Wegaba i słuchajcie, jak byłyśmy w Carrefourze, to nas pan zaatakował, ochroniarz. Byłyśmy jakieś ile? Ile my byłyśmy temu z Fluśką wtedy tutaj?
Z chustką?
2 miesiące temu?
Nawet nie miesiąc.
No, coś takiego. I słuchajcie, normalnie byliśmy z psem i ten pan strasznie do mnie doskoczył. To nie było tak, że powiedział, że nie wolno z psem czy cokolwiek, że są specjalne wózki dla psów, tylko po prostu rzucił się na mnie z gębą.
No. Kocham
I nie wiem, nie chciałam, żeby wyszło,
Idzie. No wszędzie.
że nagrywam policję. I rzucił się po prostu na mnie, dopiero później chyba odtajał i uznał, że jednak chyba nie fajnie zareagował, tym bardziej, że ja zareagowałam z spokojem, wzięłam Fritziego na ręce i powiedział, że tutaj ma pani wózeczki dla pieseczka, może pani schować. Mam takie, okej, najpierw wydarło się mnie ryja, a teraz nie wiem co.
A Kasiu, Flicja mu się dobrze trafiło. Leżał jak lord na poduszeczce.
No, więc jakby wiecie, fajna opcja, ale no, po co tak na mnie skakał? No, ale...
Fajne.
Ja nie chcę jeść, bo to mięso. To jest wegańska restauracja, nie? Proszę zjeść.
Tak, on może głodny. Już mówię.
Tak, masz jeść.
Przydała się jeszcze jedna tacka, bo to na śmieci.
To nie jedz.
Weź Serafina.
Ten mi bardziej smakuje niż ten cheesy. Dobry jest. Chyba zjem całego, bo głodna jestem. <laughs> Co, musimy czekać na nią, co nie? No w tym papierniczym chyba rodzi. Gdzie ona w ogóle jest, Fritzi? Widzisz ją? Gdzie ona jest? Widzisz ją? Nie? Nie widzisz jej?
No mama nie chciała dla was nagrać. Niewiele widać, ale kupiłyśmy, bo głównie pojechałyśmy po to też, żeby znaleźć coś fajnego. U nas nie było w Sephorach takiego czegoś.
Nie, nie było.
To kupiłyśmy z Hudy tusz i paletkę.
No i specjalnie my jechały do Krakowa.
To jest dla mojej bratanicy.
Też właśnie po to.
I też kupiłam prezent na święta dla mamy mojego chłopaka.
Może nie mów.
No przecież mogę to powiedzieć, nikt mnie nie ogląda. Prezent dla mamy mojego chłopaka.
A jak zobaczą? Przed podaniem prezentu? O, przyświecą.
Ech, nie, nic nie widać. To w drugą stronę musiałabyś świecić. Musiałabyś stąd tutaj. O. W Bath and Body Works.
Widać?
Taki, nie. I to jest zestaw, to jest Warm Vanilla Sugar. I ja właśnie ostatnio wyczułam, że ona ma mydło takie do rąk. Właśnie z tej samej firmy, ta sama seria. I...
Polubił.
Okej. I co? Aha, że no, że to jest takie samo ma mydło i taki sam ma ten zestaw, więc pytałam się, czy to jest na pewno to. No i nie wiem, jak szukać jakiegoś prezentu, bardzo fajny. Co ty robisz?
Tak mówię się.
O kurwa, wyleciało.
A to już
I tutaj jest co? Aha, mgiełka, body wash i balsam. Kupiliśmy mu w ogóle zabaweczkę, mama wzięła, wybrała, znaczy on sobie wybrał. Ale to jest, jaki słodki jest. Dobra, babcia, nieważne. I teraz wam może opowiem, jaką miałyśmy...
ważne, bo babcia zawsze kupuje, a kurwa ty mówisz, że to ty.
Ale może wam opowiem, jaką miałyśmy dziwną sytuację w galerii, jak byłyśmy.
O no.
Słuchajcie, czekałyśmy do toalety i no wiadomo, w Krakowie zawsze są te kolejki. Czekałyśmy w tej kolejce i jakaś baba przed nami tak się bardzo patrzyła na Fritziego. Ona dosłownie już praktycznie pierwsza była?
Ja odkręcam czy zakręcam?
No rzeczywiście była odsunięta. Była pierwsza, praktycznie już zaraz miała wchodzić do łazienki i jakby się wycofywała na zewnątrz i jakby, wiecie, z czasem są takie osoby, że próbują, nie wiem, podjurgać psa, żeby ugryzł, później jakieś odszkodowanie czy coś tam. Naoglądałyśmy się filmów, więc mama od razu zabarykadowała go, co nie? I w momencie, gdy mama go zabarykadowała i stanęła plecami do niej, ona zaczęła się patrzeć na mnie tak i tak koleżance tak. Tak, wiecie, dawać znać, żeby koleżanka jakby spojrzała na mnie i miałam takie...
No, dziwna była.
I mi się to bardzo nie spodobało. Te panie nie mówiły po polsku.
Znaczy mnie się nie podobało tak, jak do Fryca próbowała.
Tak. I powiedziałam mamie po prostu, żebyśmy stamtąd poszły. Po prostu chciałam stamtąd iść, nie chciałam tam stać, tym bardziej, że to była ta mniejsza łazienka i nie chciałam tam być. No i dobra, poszłyśmy. Później byliśmy w Sephorze.
Za 200 metrów. Lekko w lewo.
Okej. Później byliśmy w Sephorze, bo byliśmy właśnie szukać prezentu dla tej mojej bratanicy. I słuchajcie, mama stoi w kolejce do kasy i ta baba stanęła za nią. Znowu znalazła się ta baba i stanęła tak strasznie blisko, tak zaczęła powoli, powoli wchodzić na mamę.
Ale jak sapała nade mną.
Tak, i ja stamtąd wyszłam, bo ja po prostu, wiecie, widziałam, jak ona się wcześniej na mnie patrzyła, też miałam Fritziego, nie chciałam, żeby coś ten i jeszcze tak sobie pomyślałam, że no nie wiem, a jak stanie, nie wiem, jakaś koleżanka za mną jej i nie wiem, będą, nie wiem, chciała mnie okraść, czy coś mi zrobią, nie, więc po prostu ja powiedziałam mamie, że ja wyjdę. No i została mama i teraz opowiedz ty, co ona robiła.
No sapała strasznie. I tak się przybliżyła jakoś dziwnie, tylko że wiecie, ja sobie pieniądze trzymam. <laughs> Na cycuszku.
Ty, a to nie jest tutaj przypadkiem?
Nie, popatrz się.
Na pewno, bo tu jest taki objazd, a ty jedziesz tu ten.
Tak, tu?
A nie, to i tak, dobra, ten pas tutaj kieruje.
Nie, dobrze jadę, bo tam jest prawo.
Okej, dobrze kieruje. Dobra, no i dokończ.
No.
Że ona się tak dziwnie ten...
I tak mi się, i tak zaraz, i tak i chodziła, i w tą stronę chodziła, i w tą stronę chodziła, i
Jedź, jedź, jedź. No taka, ale wiecie, tylko żebyście mieli dobry opis.
tak, no nie umiem tego wytłumaczyć, no.
Ta kobieta, ona nie wyglądała jak jakaś, nie wiem, bezdomna, czy jakaś taka biedniejsza.
Nie, nie.
Nie, nie, ta baba wyglądała dość bogato, co nie? No ale teraz...
No jeszcze w Sephorze kupowała rzeczy, jakieś tusze, nie tusze.
Tak. Tak, jeszcze w Sephorze, no więc, no nie oszukujmy się, tam nie macie, nie wiem, tuszu za 40 zł, prawda? Czy za 30. Czemu piprzy na nas?
Nie wiem.
No, więc tak po prostu... A, taksówka jakaś.
No dziwna, dziwna była.
No, więc po prostu... No, tyle. Nie wiem, dziwne to było i później już uciekałyśmy stamtąd.
Nie, nawet nie umiem tego wytłumaczyć. Ona tak dreptała koło mnie, jakby nie wiem, coś się chciała spytać, czy coś powiedzieć, czy coś, no nie umiem tego wytłumaczyć.
Ale i tak, wiecie, tak przybliżała się, tak normalnie siedziała na was, nie?
No, a jeszcze, że my jesteśmy niskie, one są, ludzie są przy nas wszyscy wysocy, więc mi tak sapała jeszcze nad uchem cały czas.
Dlatego wzięłyśmy... Tak. No więc my po prostu, jak mama wyszła z tej Sephory, to od razu szybko po prostu uciekłyśmy. O, jeszcze co chwilę ludzie oczywiście nas zaczepiali z Fritziem i był taki jeden pan z zagranicy, no i zapytał się, czy ja wiem, gdzie jest McDonald's. Ja powiedziałam, że nie, ale że mogę się zapytać. A on powiedział, że nie, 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 że to nie trzeba. No i mama szybko poleciała do jakiejś kawiarni, zapytała się, więc ja mu powiedziałam, gdzie jest. No i później jeszcze patrzyłyśmy, czy na pewno tam dotarł, bo tam były z jakąś grupką ludzi.
No i kibel przez niego by zgubiły.
Tak, i przez niego zgubiliśmy kibel, bo szliśmy szukać kibla i skończyło się tak, że obeszliśmy dookoła całą galerię i z powrotem wylądowaliśmy w tym samym miejscu, bo szukaliśmy tak.
Okazało się, że tam gdzie on stał.
Bo dosłownie tam, gdzie on stał, to był kibel, ale my byliśmy tak zaabsorbowane tym panem, że chcemy mu pomóc i no taki fajny był taki starszy pan i taki oh, lovely dog!
<laughs> Strasznie, strasznie sympatyczne.
I się pytał, czy jest przyjazny.
A jedna babka w sklepie na siłę go chciała pogłaskać i udało się jej.
Tak.
Nie pamiętasz? Nie w sklepie. Na tym, na ryneczku, na bazarku.
Na bazarku, to ja mówiłam, że na tym ryneczku.
Oj, tu w prawo skręcam.
<laughs> Popatrzcie. Okej, dawaj. Nie wstanę. Jest.
Nie chcę tam tego. Co to?
No i po co ci to beznadzieja?
To jest na buzie przecież.
Tak, mhm.
Taka maska chudząca.
Beznadziejne to jest.
Złe to jest?
Otworzyć oka. <laughs> Kurde. Słuchajcie, ja wróciłam do domu, ale gadałam jeszcze z chłopakiem i no nie otworzę oka.
Dobra, będę do Was gadać tak. Jestem śpiąca. Co kupiłam? Kupiłam takie froteczki jakby na nadgarstki, że jak wiecie, myję twarz, to żeby mi woda nie spływała na łokcie. Powiem Wam, bo nie chce mi się tego pokazywać już, nie chce mi się. Po prostu puchate skarpetki, rzęsy w Primarku były na jakiejś przecenie za 4 zł. Chciałam je pociąć, ale jak je przymierzyłam, to są całkiem ładne. I szczerze mówiąc, to chyba tyle. Więc ja się będę z wami żegnać. Dajcie mi po prostu jakiś tutaj swój... Co to jest? Jakiś, nie wiem. Tu mam wszędzie, bo żeby mi koty nie drapały. Dajcie mi jakiś, nie wiem, znać, jeśli w ogóle dodałam tego vloga, bo nie mam zielonego pojęcia, czy ja to dodam. Ale jeśli go dodałam, to dajcie mi znać, jak tam się, nie wiem, wam podoba, czy coś. W komentarzach, nie wiem, i co. Jezu, ile tu jest jakichś poproszków na ty. I co? I no żegnam się z wami, my już idziemy spać. Mówię my, bo tu już jest Kerry, oczywiście ona na mnie jak zawsze. Bo Kerry to jest moja księżniczka i ona wszędzie, tam gdzie mamusia, tam Kerinka. Mamusia na kibelku, Kerinka razem ze mną. Mamusia się kąpie, Kerinka siedzi, nadzoruje. Mama idzie do kuchni, ona idzie ze mną. <laughs> Więc ten kot po prostu łazi ze mną wszędzie. To jest moja córeczka. No więc ja razem z córką się z wami żegnam. I idziemy spać. Czy nie córka? No, moja kochana córka. To papa, żegnamy się z wami. Idę się zmyć i idę już lulać.